W tym filmie przedstawię wam wiele pomysłów na masę akcesorii z LEGO. Od pistoletów po młoty i czapki i jeszcze wiele więcej. Hej wszystkim, tutaj MOCKloc i zapraszam was do oglądania. Oto dwójka moich customowych Matoran. Jak widać, obaj nie posiadają żadnej broni. Więc szybko ich dozbroimy, zaczynając od beżowego. Do jego łapki wczepiam taki klasyczny kolec, tutaj akurat nie ma żadnych większych ulepszeń. Następnie odrywam łapkę i wczepiam taki oto element Hero Factory. Następnie podłączam do niego klasyczny tor C C B S w kolorze Dark Tan. Myślę, że tym sposobem udało mi się naprawdę zrobić fajną tarczę. Jednak przydałoby się dozbroić też naszego drugiego kolegę.
Hej!
Wziąłem bara, następnie nałożyłem na niego taką oto technikową tubkę, potem wziąłem trójnik technikowy i nałożyłem na niego dwie nakładki. Przez to przełożyłem ponownie aksa, następnie dodałem te dwa takie dziwne dosyć klocki i dodałem do każdego z nich po dwa szare piny. Teraz dodaję dwa duże obrotowe działka oraz uzupełniam je wszystkie stadami. No i teraz to panowie są kompletni. Oto pan Ziutek. Pan Ziutek pracuje jako konserwator w twojej szkole. Niestety brakuje mu wielu atrybutów, więc przydałoby się to zmienić. A zaczniemy od przykrycia tych zakoli. Do zrobienia czapki użyję dwóch plate'ów jeden na jeden w kolorze czerwonym, dwóch ciemnoszarych zaokrąglonych plate'ów, takiego elementu Technic oraz tego elementu, którego możecie kojarzyć chociażby z setu z różami. Teraz wystarczy w tył główki tylko włożyć aksla, a na to naszą czapeczkę. No i teraz to pan Ziutek wygląda. Tylko przydałyby mu się jeszcze jakieś narzędzia do wykonywania swojej pracy. Więc wziąłem taki okrągły element, włożyłem w niego stada, następnie włożyłem całość konstrukcji w beczkę i napełniam ją przezroczystymi stadami. Następnie z kilku podstawowych elementów zacząłem składać małą tabliczkę Uwaga, śliska podłoga. No, mamy wiaderko z wodą, mamy tabliczkę, ale brakuje jeszcze jednej ważnej rzeczy. Przez długiego bara przekładam snotbricka. Następnie nakładam na niego kołny. Oraz przekładam jeszcze jednego bara. Następnie dodaję skosy w kolorze tanowym oraz jeszcze jednego snotbricka dla stabilności. Teraz przypinamy to wszystko od dołu. A na górę nakładam jeszcze bara z dwoma kołnami. I teraz pan Ziutek może wykonywać swoją pracę. Mamy wiaderko, mamy tabliczkę Uwaga, mokra podłoga oraz mamy samego Nimbusa dwa jeden jeden pięć. Sprawdźmy, czy da się na niej polecieć.
Ciu, ciu, ciu.
Nie ma co, na pewno nie było to przyjemne lądowanie. Panu Ziutkowi już chyba nic nie pomoże. Zaraz, co to, medycyna alternatywna? Do walki z przestępczością Stormer potrzebuje jakiejś broni. Możemy stworzyć ją z takiej prostej broni od Glatorian. Wczepiamy po prostu element technik, na to takiego studa z barem, na to zwykłego studa, a po bokach wczepiam dwa zaokrąglone plejty oraz na nie wczepiam rdzeń Hero Factory. I teraz Stormer ma czym walczyć. A co powiecie na taki miecz Rocky? Do bara trójki nakładam ten oto technikowy element, w niego wczepiam pinoaxla. Teraz nakładam na górę dwa technikowe półbelki, a następnie przyczepiam do nich miecz, by na końcu zwieńczyć to armorem z Knights Kingdom. Pamiętacie Grzegorza? Ostatnim razem zapomnieliśmy dać mu jakieś uzbrojenie. Dlatego od razu wziąłem się za budowanie mu rewolwera. Do kołna wczepiam krótkiego bara, następnie wczepiam na niego technikową tubkę. Do tego podczepiam pinoaxla. Teraz ten element technik oraz bar trójka. Teraz na to kolejny element technik. Uzupełniamy magazynek. Teraz wczepiamy go we wcześniejszą konstrukcję. Teraz technikowa półbelka, a na dole taki slope. Na górę wczepiam kolejnego aksla, następnie przekładam przez niego dwa sokety. Do ostatniego wczepiam dwa bary dwójki, następnie półtechnikową belkę, takie dziwne coś i zamykam to kolejną półtechnikową belką. Teraz tylko wczepiamy pina, takiego slope'a oraz plate'a. I jeszcze tylko do ball socketa wczepiam czarną kulkę, a na to czerwonego aksla. I teraz Grzegorz może w końcu siać zamęt na Dzikim Zachodzie. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem, bo to bardzo motywuje. Jeżeli oglądaliście do tego momentu, to zostawcie w komentarzach hashtag ziutek, a ja przytnę wam serduszko. A ja dziękuję wam za oglądanie, zapraszam na Insta i Discorda, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia już niedługo. Cześć!